W tej chwili ma dwadzieścia cztery stopnie woda. Eee, I podgląd zobaczyłem, ile pokazuje: siedemset trzydzieści cztery watów pobiera pompa do podgrzewania wody. Zobaczymy na przez godzinę. Eee, pokażę Wam, jakie ciśnienie mniej więcej wody teraz jest. Takie źródełko leci. Przez ten czas sprawdzę przez tą godzinę, jaki był pobór tego prądu. Szczerze mówiąc tak, jeszcze tak porównując do tych bypassów, to wiadomo, to jest tylko w momencie czyszczenia basenu, musi być otwarte, te dwa zawory zamknięte. A w stosunku do, do grzania, to tak szczerze mówiąc, może być ten całkowicie otwarty, a ten tylko se zmniejszyć do takiej możliwości, dopóki to nam się ta pompa nie włączy. Bo czym niższe ciśnienie, tym jest lepsze, żeby do grzania wody, ale za duże, no niestety tą pompę wyłączy. Tu mamy manometr. Widzicie, nie wiem, czy dobrze widać. To jest słońce świeci. Eee, jeden mega, dwa i pół prawie megapaskala. No, powyżej chyba z tego, wyżej jak będzie ciśnienie, to wyłączy to, no, to jest takie minimum. No i jeszcze potem poczekam za godzinę, co będzie zużycie, jakie będzie zużycie w ogóle.